Cielo, ti sento accanto a me.
Prawdziwie włoskie klimaty zagościły w Parku Łazienki.
Tutto sa di te.
Francesco Napoli oprócz pięknej włoskiej muzyki przywiózł z południa Europy wiele serdeczności, którą dzielił się z mieszkańcami Środy Wielkopolskiej.
Ciao, sono Francesco Napoli. Vi aspetto.
Witajcie, jestem Francesco Napoli. Bardzo się cieszę, że mogę wystąpić w Środzie. Bawcie się dobrze.
Francesco Napoli. Ciao.
Taka muzyka ściągnęła do Parku Łazienki wiele osób, które korzystały z bogatej oferty Średzkich Sejmików Kultury.
Bardzo ciekawe wydarzenie i bardzo dobrze, że się odbywa w naszym mieście.
Mnie cieszy to, że jest taka różnorodność, takie varieté, bo każdy znajdzie dla siebie coś przyjemnego. Tutaj akurat jest ludycznie. Są dzieci, są starsi, super muzyka. A wczoraj na przykład była sesja popularno-naukowa poświęcona mieszczanom i kamienicom średzkim. Są zawody sportowe. Naprawdę jest wiele, wiele świetnych rzeczy, dla każdego coś miłego.
Finałem Średzkich Sejmików Kultury był koncert zespołu Baciary. Górale mają swoją receptę, jak stworzyć góralski klimat w sercu Wielkopolski.
To znaczy góralska muzyka sprawdza się, można powiedzieć, wszędzie. Ludziom się podoba. Chytają momentalnie takie, dopasowujemy słowa, żeby po prostu mogli z nami zacząć śpiewać już od małego dziecka. Pozdrowienia jak najbardziej, moi kochani. Przyjechaliśmy tu już prawdopodobnie chyba czwarty raz gromy w Środzie Wielkopolskiej. Bardzo się cieszymy z tego powodu, że my się wam jeszcze nie znudzili. Także pozdrawiamy was serdecznie i zapraszamy na koździutki jeden koncert kany i no będziemy czy w Środzie Wielkopolskiej, czy w okolicach Środy Wielkopolskiej. Zapraszamy wszystkich, przyjdźcie ku nam.
Tegoroczne koncerty zgromadziły kilka tysięcy osób.
No myślę, że tak, bo po pierwsze dopisała pogoda, wokół burze, u nas piękne słońce, niebo prawie bezchmurne, wspaniałe zespoły, dobra atmosfera. No myślę, że mieszkańcy i nie tylko mieszkańcy Środy będą zadowoleni z tych sejmików.
Średzkie Sejmiki Kultury na stałe wpisały się już w kulturalną ofertę Środy Wielkopolskiej. Wydarzenie z nazwy jest nawiązaniem do sejmików szlacheckich, które odbywały się w Środzie od XV wieku. Zapadały podczas nich ważne dla Polski decyzje.